Jan Brzechwa, Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk, w okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka. Niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Powiedziała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka.